Myślisz, Misiek, że on tu może być? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, naprawdę. Uwierz mi, jest to najlepszy pomysł. Tutaj wszystko się zaczęło. Moja przygoda cała 10 dni grozy tu się zaczęło w tym właśnie miejscu. Co tu jest strasznie rozwalone. Tu są skały, jak są jakby się wszystko zawaliło. Totalnie, masakra. Kiedyś to w ogóle inaczej wyglądało. To było kilka dni temu. Gdzie on może być? No nie wiem, no trzeba go szukać. No co ja ci poradzę? No szukamy go. A co zrobimy, jak go znajdziemy? Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć? Nie znam się na nie wiem czym. Ej, tu jest jakaś kartka. Gdzie? Tutaj. Patrz. Co to jest zapisane? Jeśli chcesz pokonać mrocznego wilka, musisz znaleźć strzykawkę? Powodzenia. Strzykawkę? Co? Okej, strzykawkę. Ja się boję przychodzić, bo tu się wszystko zawaliło. Ja się boję tu przychodzić. Nie, masakra. Ale jest strzykawka. Ej no, biorę. Teraz tylko go znaleźć. No, łatwo ci powiedzieć, Misiek. Gdzie on może być? Nie wiem, musimy go znaleźć. Ej, chyba go słyszę. Gdzieś tam, nie? To jest jakby w drugim budynku. To idziemy, chodź. Boję się. Nie wiem, czy ja chcę tam iść. Misiek, to jest jedyna nasza szansa. Musimy. O nie, on tu jest. Cześć, wilku, ty mroczny jeden wilk. Wilku.